Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i w tym krótkim filmie chciałbym was tylko poinformować o tym, że wyjeżdżam na wakacje na Bałkany na 10 dni. Tak więc w tym czasie troszeczkę zmieni się harmonogram wrzucania filmów na ten kanał. Identyczny też film pojawił się na kanale vlogowym, także tam was odsyłam, link się znajdzie chyba z tej strony w karcie albo z drugiej strony w karcie, nigdy nie pamiętam, bo dawno też nie nagrywałem nic takiego vlogowego. Jak to będzie wyglądać? Do końca tego tygodnia, do niedzieli, będą pojawiać się filmy zgodnie z harmonogramem, czyli jednego dnia będzie i Assassin's Creed, i KOTOR, a później to się zmieni i każdego dnia będzie po jednym filmie i będzie to tak samo, żeby po prostu po kolei były te filmy, czyli będzie Kingdom Come, KOTOR, Assassin i tak dalej, aż do mojego powrotu do Polski. Wracam 29, także wtedy już wszystkie te filmy będą nagrywane na bieżąco i do wszelkich komentarzy i tak dalej będę mógł się odnieść. Być może na kanale vlogowym pojawią się jakieś filmy z tego wyjazdu, ale to jeszcze zobaczymy, bo nie wiem, jak dużo tam ponagrywam, a przede wszystkim nie wiem, czy będę miał to kiedy zmontować, bo jeszcze nie zmontowałem oczywiście wyjazdu z Albanii z tamtego roku, tak więc pewnie na początku musiałbym to nadgonić, dlatego nic Wam nie obiecuję, ale być może coś się pojawi, także jeszcze raz zapraszam Was na kanał Roman Vlog, żebyście zostawili tam suba i śledzili, bo być może coś tam się pojawi. Tak czy siak w tym filmie to było na tyle, tak więc mam nadzieję, że on Wam się podobał, no i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie, no i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.